Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator 22 na moim kanale. Na samym początku przypominam o zostawianiu łapeczek w górę, subskrybowaniu kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, zajmiemy się zbiorem oliwek. Coś, czego jeszcze nie robiłem w sumie w farmingu, bo to jest mój także, że tak powiem, dziewiczy rejs w samych oliwkach. Także tutaj też będę starał się to w jakiś tam sposób w miarę fajnie, myślę, wydaje, zorganizować. Zobaczymy, jak to będzie szło. Najpierw pojedziemy sobie, słuchajcie, do sklepu, moi drodzy, ponieważ potrzebujemy maszynę. Maszynę taką jak kombajn do oliwek, którą oczywiście wypożyczę, no bo nawet mnie nie stać na ten kombajn, bo on tam kosztuje coś ponad 300 chyba 5 albo 306 tysięcy. Więc no tutaj nie jestem w stanie sobie za bardzo pozwolić na to, żeby zakupić ten kombajn. Dodatkowo z ogłoszeń parafialnych, moi drodzy, to w momencie, gdy emituję ten odcinek, jesteśmy już nieopodal premiery gry Dying Light 2, którą chciałbym sobie ogrywać na swoim kanale. Jeżeli tylko mój komputer na to pozwoli, to na okres serii Dying Light dwójeczki będą zawieszone odcinki z gry Farming Simulator. Odcinki tylko i tylko gameplaye. Nie mówimy tutaj o odcinkach tematycznych, takie jak do tej pory dostawaliście, czyli modyfikacje. I to są takie z ogłoszeń parafialnych. Gdzieś tam jak już się uporam z tymi takimi większymi premierami, które chcę ograć, czyli Dying Light i na pewno Elden Ring, zobaczymy, co tam jeszcze w trakcie się wydarzy ciekawego, co będę chciał sobie ogrywać i na co mi oczywiście budżet pozwoli, także na spokojnie, tylko będziemy podchodzili. Ale te gry, tak jak mówię, Elden Ring i Dying Light na 99% powinny się na kanale pojawić, pod warunkiem, że mój sprzęt stwierdzi, że nie pograsz. Przyjechaliśmy już do sklepu, jak widzicie. Jesteśmy na miejscu. No nie ta zakładka jak zwykle, idziemy sobie do sklepu, no i teraz tak. Teraz bierzemy tak, bierzemy technologię uprawy oliwek. No jest tutaj ten New Holland o 306 tysięcy, więc udało mi się trafić, chyba za drugim razem, bo za pierwszym miałem 305, no jakby nawet się pomylił o 1000, to tam przy tych pieniądzach to o 1000 nie chodzi. Braud 9090X oliw. No i cześć koleżko. Pokaż no ty się tutaj. Nie rozkładałem, jeszcze nie robiłem nic z tym kombajnem, nie pracowałem w żaden sposób na nim, tylko to będzie taki też totalnie mój pierwszy kontakt z nim. Zrobimy sobie wypożyczenie. No i z tego, co tutaj widzicie, no to kombajn też jakoś tam szału nie robi, 30 km na godzinę tylko jedzie, ale sądzę, że takim kombajnem nie powinniśmy też za bardzo jeździć po drodze. Dlatego też na potrzeby tego odcinka wypożyczymy sobie małą lawetę. Musimy sobie tutaj zmienić tylko zaczep, bo ten zaczep jest do pick-upów. I my sobie tutaj tak brand zostawimy, niech będzie Lizard. Mamy tak drewnianą, metalową, weźmiemy sobie metalową, bo to jednak troszeczkę pewnie waży. Ustawienie kół sobie damy, o, Nokiany fajnie wyglądają i tutaj mamy mocowanie do ciągnika. Wypożyczek, nawet, powiem szczerze, że nawet by się przydała do jakichś tam innych prac nawet. No, nie głupie to. Dobra, zobaczymy, ile będziemy mogli w ogóle uzbierać tych oliwek, ile będę w stanie z tego pola też wyciągnąć. Także ogólnie nas jeszcze jeden odcinek pewnie się pojawi, bo będę chciał podsumować ten sezon zbiorów i to jest sezon, który już mamy, czwarty, piąty tutaj? Rok czwarty, no to czwarty sezon zbiorów będę chciał podsumować. Wydaje mi się, że gospodarstwo jest całkiem fajnie rozwinięte, przynajmniej pod względem tutaj, jeżeli chodzi o obszary, które posiadamy w naszym areale. Także tutaj jestem z siebie zadowolony jak najbardziej. Natomiast troszeczkę mniej z siebie jestem zadowolony, jeżeli chodzi o same maszyny. Może wejdziemy sobie do środka. Wygląda on całkiem fajnie. No jeśli chodzi o środek, to jest nieźle. Mamy też szybę, nie, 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 czekaj, mamy też szybę tam na tył. Zaraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Dobra, na początek jeszcze zrobimy coś takiego, bo ja z tego, co tutaj widzę, to on jest spoko z szerokości, czy tak nie bardzo? O, nie bardzo spoko. Nie bardzo spoko. To trzeba wjechać tak mniej więcej. Czekajcie, czekajcie. O, okej, powinno być dobrze. Dobra, jesteśmy. Gasimy dziada. Ręczny by trzeba było zaciągnąć. Przyczepkę składamy. Pasy zapinamy, pyk, siedzą. No i co? No i jedziemy na pole. Ja mam nadzieję, że go nie zgubię i mam nadzieję też, że on nie spadnie przynajmniej, nie? Nie no, nie powinien. A jak to tam wygląda? Tak wygląda. Ja sobie wezmę tu jeszcze tą kamerkę, troszeczkę zresetujemy. O, trochę waży. Słychać.
Dobra. Możemy śmiało zapierniczać. Nie, no wydaje mi się, że się trzyma dosyć stabilnie. Dobra, jestem już prawie na miejscu. Czekajcie. Ja w ogóle muszę iść tam, przejść się, zobaczyć, jak to wygląda na polu, bo też nie chodziłem, nie sprawdzałem. Powiem szczerze. Dyszel tam słyszę, że napierdziela. Tu mamy już troszeczkę teren przygotowany pod następne oliwki, pod następną uprawę. Nie jestem jeszcze co do tego do końca przekonany. Zobaczymy, jak tutaj z prędkością zbiorów tak naprawdę nam wyjdzie, nie? Bo nie chciałbym też skupić się na czymś, na czym będę tracił no naprawdę bardzo, bardzo dużo czasu. No a jak wiecie, to też ta seria jest w dużej mierze... A, muszę pasy odpiąć, czekajcie, pasy poodpinać. A nie, nie mogę tak robić, mogę zrobić tak, czekajcie. A nie, chyba nie mogę tak zrobić tutaj, nie mogę podpinać. O, ho, ho, to nieładnie. No dobrze. To odpinamy. Pas odpięte. Kurde, kombajn mi... O, a, nie w tę stronę, nie w tę stronę. Powolutku. Powolutku, powolutku, dasz radę, mały. Okej, jest fajnie, zjechaliśmy, dobra. No i co, no rozkładamy kolegę, nie? Wow. Czy coś jeszcze trzeba tutaj rozłożyć? Czekajcie. Jak to wygląda? Ustawienie VCA, Ctrl B, włącz, wyłącz kombajn, otwórz menu, złóż kombajn. A jak on się wyładowuje? Zaraz zobaczymy, dobra. Możemy sobie przejść, zobaczyć, jak to wygląda. No ładnie jest. Tam chyba już nie wolno włazić za bardzo, to nie będziemy włazić, bo moglibyśmy się troszeczkę, że tak powiem, przeoliwić dosłownie. A, no i jeszcze nie oglądałem krzaków z oliwkami, bo one są, ale są, widać takie ciemne oliwki. Są, ale może pod słońce to tak średnio widać. A z tej strony, o, tu widać lepiej. Widzicie? To są nasze oliwki. Oliwka Brazil. Czekajcie. Bo ja tutaj mam pewne małe wątpliwości. Właśnie. To musimy jeździć w taki sposób. Jak zgaduję. Jak to...
Łocie panie, patrz ta, co to się dzieje. Ale obtrzepują. Czemu tak? O nie, to nie będzie takie łatwe, wam powiem. Serio. I domyślam się, że tutaj pracownika to też zatrudnić się w tym nie da. Z tego, co mi się wydaje. No, z tym, kurde, ile tego sypie, to powiedziałbym szczerze, że dupy nie urywa. Bo nie wiem, czy tysiaka uda się uzbierać z jednego rządka? Chyba nie bardzo. No z drugiej strony nie potrzebujemy aż tak bardzo dużo, wiecie, naszego wkładu przy tych oliwkach. Także no tutaj może być też okazać się na takiej zasadzie, że tylko zbiory nas będą mocno tutaj dotykały, nie? No i będziemy musieli później chyba tutaj jeszcze głęboszowanie między grządkami porobić, z tego co kojarzę. Albo mulczowanie nawet. No i jedna grządka to jest 700 litrów. Tu nam wylatują jakieś dziadygi. A jakaś rura, coś do wysypywania? Ja nie wiem. No dobra, no zaraz zobaczymy. Zaraz się okaże, że tylko jeden kombajn. Kurde, a tutaj przecież z tych oliwek, nie? Słuchajcie, żeby tam 7,5 tysiąca chyba było? Tak, zaraz zobaczymy. Ja nie pamiętam, jakie to były ceny dokładnie, bo oliwki nagrywane były już jakiś czas temu. Oliwki, oliwki, oliwka Brazil. Rodzynki. No chyba pominąłem to. No ja pamiętam, że na oliwkach się bardzo fajnie zarabiało. Tylko oliwki mają to do siebie. No kurde, nie mogę znaleźć oliwek. Czyżby samych oliwek nie można było sprzedać? Nie no, można na pewno. Oliwa z oliwek jest. No pokaż wahania. No tutaj mamy dosyć spore wahanie, bo teraz mamy... Dobra, znalazłem sobie, tylko wiecie co, jest taki problem, że w momencie, gdy ja mam olejarnię wykupioną, nie mam na mapie żadnego punktu, gdzie mógłbym sprzedawać same oliwki. A nie są, dobra, znalazłem, patrzcie, nie mogłem ich znaleźć. Jest, mamy. Ja pierdzielę. Dobra, mamy w czerwcu i teraz mamy tutaj, a z tego co się zorientowałem, to 2,5 tysiąca to było 1000 litrów oliwek, nie? Więc, a oliwa z oliwek mieliśmy za prawie 8,5 tysiąca, z tego co kojarzę. Także no tutaj przestrzał cenowy jest naprawdę potężny. Tylko no pytanie właśnie, bo no Wiedziesz? Czy nie wiedziesz? No, widzicie, tutaj trzeba na prosto wjeżdżać całkowicie. To nie jest takie hop, siup, jakby nam się wydawało. Troszeczkę tutaj będzie trzeba pojeździć. Słuchajcie. Słuchaj ta... O, teraz będzie ok. No ja tak się zastanawiam, czy to zda egzamin. Jak ja tak będę jeździł ze środka. Powinno być ok, bo tak widzę, że daje radę na razie. No to nie jest najgorzej, chociaż gdzieś tam mnie rzuca w niektórych momentach trochę jak kota po tabletkach. No z tego co widzę, to jeszcze trzeba będzie tutaj się zorientować, jak to będzie z wyładunkiem tego, bo totalnie nie mam pojęcia, gdzie to wysypywać i z której strony do kombajnu trzeba by było podjechać ewentualnie. Możemy sobie jeszcze zobaczyć, czy da się zatrudnić tutaj pracownika. H. Czemu mnie pracownik... A, czy mnie pracownik za to... No nie, nie da się tu zatrudnić pracownika. Na to wygląda, bo nas... Chyba że stwórz pracę. No właśnie, nie da się. No, to nie możemy zatrudnić pracownika do oliwek. Możemy tylko sami to sobie tutaj działać. Także no, wydaje mi się, że też jest dosyć rozsądne, bo pracownik pewnie by sobie z tym nie poradził. Courseplaya, owszem, możecie tutaj zaplanować jak najbardziej, bo musielibyście sobie... Courseplay wydaje mi się, żeby to było ogarnął. To musielibyście sobie sami trasy zaplanować i po prostu go puścić, nie? To powinno zdać egzamin, ale no tak ten nasz farmingowy pracownik to on jest no trochę zbyt głupkowaty, żeby to ogarnął, nie? Teraz tutaj mamy już do końca dojeżdżam. Dobra, mam. Tu się nic nie podnosi, nic się nie opuszcza, jak widzicie. Nie wiem, gdzie się wyładowuje. Pewnie trzeba, mi się wydaje, że trzeba podjechać gdzieś z tyłu, ale za cholerę jeszcze ja nie wiem gdzie, bo no ciężko, ciężki temat z tym, nie? No raz trzeba by było zapełnić ten kombajn. On tam ma, z tego co kojarzę, coś chyba około, żeby was nie skłamać, 4,5-6 tysięcy litrów pojemności. To będziemy sobie tak jeździć, no zobaczymy. No tam wyszło 700 coś z jednego rządka, tak? A, dobra, tam się coś zaklinowaliśmy. No mi się gdzieś tam oliwka chyba pod koła wpadła i nie chciałem przejechać po prostu, dlatego kombajn się zatrzymał. Dobra, moi drodzy, możemy śmiało jechać już pod kombajn, bo tam już mam 90% prawie, więc następnej grządki nie chcę po prostu zaczynać, bo jak wjadę, no to później wiadomo, że gdzieś tam w połowie musiałbym to przerywać i pewnie wyjeżdżać. A jest to 5 zrobiłem, wiecie, 5 i tam mam 3000 chyba 800 litrów. No i teraz powiem wam tak, że to jest moja piąta grządka. Z tego co pamiętam, zrobiliśmy tych grządek tutaj 12, więc szacunkowo powinno wyjść około 12, Dobrze mówię? Tu mamy 4 z 5, 8, no nie, około 10 tysięcy litrów bym powiedział. Około 10 tysięcy litrów powinniśmy. No i gdybym chciał sprzedać to same oliwki, no to miałbym z tego tylko i wyłącznie jakieś 25 tysięcy, nie? Ale tak jak rozmawialiśmy o oliwie z oliwek, że ona jest fajnie droga, bo tam nawet 8,5 tysiąca może cena za nią sięgać. No i mamy 2 do 1, no to będę miał jakieś 5 tysięcy litrów oliwy z oliwek. No i to już zróbmy sobie nawet razy 8, to mamy 40 tysięcy, więc to 15 tysięcy więcej. Tylko trzeba pamiętać cały czas o tym, że ja tu od cholery zainwestowałem pieniędzy. Ja tu wpierdzieliłem w to pole prawie 200 tysięcy, więc to pole mi się będzie zwracało jakieś 4 lata przy tych oliwkach, jeżeli więcej tych oliwek nie będę miał. Nie widzę logiki tego za bardzo, ponieważ no z tego, co się orientuję, z tego, co mi się wydaje osobiście, no to oliwki powinny być troszeczkę droższe, już tym bardziej oliwa z oliwek, no bo tak to opłacalność samych tych sadów, gajów oliwnych, bo to już by było, no zostawiałoby nam niestety wiele do życzenia, nie? Nie wiem, jak to ocenić, określić. Czy ja raczej się nie pomyliłem w obliczeniach. Nie wiem, jak to nadal wyładować. To jest najgorsze w tym wszystkim. No mi się wydaje, że ja to powinienem podjechać tym kombajnem. Chyba tutaj jest jakaś rura, nie? No tak też nie. A, jednak. Tak trzeba rozładowywać. O kurde. A druga strona? Co z drugą stroną? Wszystko tutaj się wysypie? Ale trochę słabo. O nie. No dobra, no to tutaj mamy wysypane tyle. To by się zgadzało, okej. A ile się wysypało? No bo kurde, jakby jedna to sypała na ziemię, no ale wszystko się tutaj wysypało, to 3600 mamy. No dobrze, to będziemy przynajmniej wiedzieli, jak do tego podchodzić, jak do tego podjeżdżać. Wyrobię się? Wiedziałem. Wiedziałem, że się nie wyrobię. Dobra, mamy. To sobie już zaparkuję tam gdzieś przyczepę z tamtej strony pola. No i tak jak widzicie, to kurde, no nie bardzo, nie bardzo. Jeżeli chodzi o same oliwki, bardzo fajne rozwiązanie, znaczy w sensie bardzo fajnie, że są. Ale już nie fajnie z tym, jaką cenę za nie możemy dostać. Dobra, ja sobie tu przyczepę zostawię. Gasimy sprzęcior i nazot. Do roboty.
Dobra, moi drodzy, jak widzicie, już tutaj żniwa praktycznie skończone, znaczy nie praktycznie, a faktycznie skończone bardziej. I co ja mogę powiedzieć? No, na krzakach oliwek nie ma. Ewidentnie. Idziemy, chwila prawdy. 8,5 tysiąca litrów. Średnio, no tam 4000 z groszami nam wyjdzie za te oliwki, w sensie oliwy z oliwek. Ja no kurde, powiem tak, że wychodzi na to, że średnio się to opłaca w momencie, gdy musicie sami postawić ten gaj oliwny. Wiadomo, że ten gaj oliwny wam się z czasem zwróci. Tylko jest jeszcze jedna bardzo istotna kwestia w tym wszystkim, a mianowicie koszt wynajmu maszyn. Sam kombajn do oliwek to już jest koszt jakieś 15 tysięcy. Teraz jeszcze no wiadomo, że musimy obrobić te wszystkie, to nasze pole, czyli między innymi musimy tam teraz zrobić to mulczowanie między tymi właśnie rajkami. I jak już to sobie zmulczujemy, no to dopiero wtedy będziemy mieli możliwość robienia tam dalszych prac i tak dalej. No wiadomo, że zbiera się je raz do roku. No jak już to sobie postawicie, to jest czysty pieniądz, tylko oliwki na małą skalę się nie opłacą. W ogóle są nieopłacalne, tak na dobrą sprawę. No na małą skalę za cholerę, ale z drugiej strony jak zrobicie to na dużą skalę, no to jest to dużo takich prac, które musicie wykonywać z bardzo dużą starannością. Właśnie między innymi to mulczowanie, które tam będziemy robili prawdopodobnie w następnym odcinku. Jeszcze coś tam wrzucę pewnie z tego mulczowania. No ja teraz muszę jechać do olejarni, wysypać to, odpalić właśnie produkcję oliwy z oliwek, bo oliwa z oliwek, z tego co się orientuję, tam kwiecień, maj ma naprawdę bardzo fajną cenę. No i wtedy bym chciał na tym zarabiać. Jak oceniam oliwki? Kurczę, powiem wam tak, że no poczekajmy, nie róbmy pochopnych wniosków. No 15 tysięcy, tak, to jakieś 180 tysięcy władowałem w postawienie, w zrobienie tego gaju oliwnego. Już nie licząc tutaj nawet kosztów pola, tak? Więc no tutaj mam jakieś 180 tysięcy, no powiedzmy, że się zwróciło z tego, co zbieraliśmy na nim wcześniej, niech tak będzie. No i tutaj mamy tak, jakieś 180 tysięcy, dodatkowo dochodzi nam, nie liczę tutaj mulchera i tak dalej, bo to są groszowe sprawy, oprysków, nawozów też nie liczymy, bo bez sensu. Koszt wynajem kombajnu to jest 15 tysięcy, więc mamy prawie 200. No niestety, jest tego troszeczkę i powiem szczerze, że jakieś 4 do 5 lat przy takim małym polu musielibyście śmiało walczyć, żeby wam się to w ogóle zwróciła ta inwestycja.
No wiadomo, szybciej wam się zwróci. Tutaj koszt wynajmu tego kombajnu to 15 tysięcy, to boli najbardziej, wam powiem. To naprawdę mega boli, bo gdyby on kosztował o wiele mniej, to nie byłoby z tym aż takiego problemu. No nic na to nie poradzimy niestety. Taka jest gra. Nikt też nie zwraca, nikomu też nie zwraca się ta inwestycja, powiedzmy, w ciągu jakiś tam, nie wiem, jednego roku. Czasami jakieś inwestycje takie są. Jak kupiliście kiedyś tam bitcoiny i teraz możecie sprzedać za cholera wie ile, no to wiadomo, jak ktoś by teraz odkrył swój portfel bitcoinowy sprzed 10 lat, to by, czy tam, no z 10 lat temu bitcoiny już zaczęły wychodzić, więc no stwierdziłby, że no, on już nie musi robić, a miałby tam ze 100 czy z 1000 bitcoinów, to już w ogóle. Dobra, gasimy ciągnik, idziemy do fabryki, odpalamy olej rzepakowy. On się nie produkuje. Okej. To jeszcze olej rzepakowy trzeba tu będzie stąd zabrać. Ale on się nie produkuje, bo... A, bo nie ma miejsca. Okej. Dobra, tylko zrobię porządek troszeczkę. Co prawda olej rzepakowy będzie się produkował jeszcze tylko miesiąc, ale trzeba to zrobić, nie? Przekręci się? Przekręciła się. No to też mnie troszkę denerwuje, bo powiem szczerze, że zastanawiałem się, jak to inaczej rozwiązać, bo jak widzicie, to tutaj wychodzi nam i słonecznikowy, i rzepakowy. No i ciężko to chyba będzie ogarnąć. O. No, rzepakowy to będzie mi się tutaj produkował praktycznie cały rok. Dobra, oliwa z oliwek. Odpal. Włącz. I teraz tak, cykl miesięczny 2400, a wyłącz. Jak zrobimy tak, tutaj wyłącz. Mamy 2400, no to cykle miesięczne nam się w ogóle nie zmieniają, więc wydajność tutaj nie spada nam, także mamy, no, jeżeli chodzi o cykle miesięczne, to tutaj mielibyśmy mniej więcej rocznie do przerobienia 54 tysiące litrów oliwek. Ja tutaj mam zaledwie 8,5 tysiąca, więc na razie inwestował w oliwki niestety nie będę, moi drodzy, bo wydaje mi się, że nie będzie to opłacalne. W tym roku też nie będzie mnie na to stać. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że pewnie za oliwę, za olej rzepakowy, oliwę z oliwek i olej słonecznikowy zgarnę pewnie ze 250 tysięcy, o czym się przekonamy w następnym odcinku. Czy tak będzie faktycznie. Mam jeszcze do tego jajca, mam jeszcze do tego szklarnię. Ja tu obstawiam, że będą zakupy za grubo ponad pół bańki, nie? Tylko co z tego, jak sam kombajn prawie tyle nas będzie pewnie kosztował. Trzymajcie się, do następnego, pozdrawiam. Hej!